Cześć Mugole, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na tutorial paznokciowy i będą to paznokcie z modnym zdobieniem na Instagramie, tak zwanym bubble nails. Także jeśli jesteście zainteresowani oglądaniem, to zapraszam. Do przygotowania tej stylizacji potrzebujemy dry top, kolor i bazę. I w moim przypadku była to baza kauczukowa z Biedronki, którą mega polecam i jeśli jesteście ciekawi recenzji tej bazy, to odsyłam Was w prawy górny róg, tam macie odnośnik do tego filmu. I tutaj na te dwa paznokcie, czyli na paznokieć serdeczny oraz środkowy, nakładamy kolor i tutaj akurat jest kolor z Indigo Retro Chic. Nakładam jedną warstwę lakieru i utwardzam go w lampie LED 48 W przez 30 sekund. Po wyjęciu z lampy nakładam drugą warstwę lakieru. Oczywiście pamiętam o zabezpieczeniu wolnego brzegu paznokcia. I teraz na paznokcie nakładam dry top z Neonail i dokładnie pokrywam całą płytkę paznokcia, utwardzam znowu w lampie i teraz będę nakładać pyłek z Born Pretty kupiony na AliExpress. W opisie macie link do tego pyłku. Nakładam dokładnie na te dwa paznokcie, gdzie nałożyłam top. Otrzepuję z nadmiaru i na to nakładam znowu top, ale tym razem go nie utwardzam. I słuchajcie, przygotowujemy naszą piankę. Ja akurat do kieliszka wlałam sobie troszkę wody i płynu do naczyń i tak długo trzepałam, aż uzyskałam odpowiednią ilość piany. I tą pianę za pomocą pędzelka nakładam na paznokcie i utwardzam w lampie. I słuchajcie, u mnie tutaj wyszedł trochę fail, dlatego że jakby musicie osobno sobie utwardzać te paznokcie w lampie, bo jak widzicie na serdecznym palcu, tam mi się zrobił taki prześwit i poza kamerą po prostu nałożyłam jeszcze raz top w to miejsce i na to tą piankę i znowu utwardziłam, po to, żeby ten efekt był taki, jak widzicie tutaj na filmiku. To będzie wszystko w tym filmie. Dajcie łapkę do góry, jeżeli ten film Wam się podobał oraz zasubskrybujcie kanał, jeśli chcecie widzieć więcej filmów paznokciowych. Zapraszam Was na mojego Instagrama, gdzie znajdziecie różne makijażowe posty oraz znajdują się tam też posty paznokciowe. Także serdecznie Was tam zapraszam, a my widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia niedługo. Pa, pa!